Dzień dobry. Nowy dzień przed nami. Ja już jestem w lesie i dzisiaj wróciła do mnie bardzo mocno jedna historia związana z moim synem. Kiedyś szliśmy sobie na spacer. Miałem bejsbolówkę założoną daszkiem do tyłu. I mój syn mówi do mnie: tata, będą się z ciebie śmiali, bo jesteś za stary, żeby w ten sposób nosić czapeczkę z daszkiem. Mnie to z jednej strony trochę przeraziło, że już taki mały smerf przejmuje się tym, co pomyślą inni. I ja mu wtedy odpowiedziałem: synuś, smerfie mój kochany, tylko mnie to w ogóle nie interesuje, bo ja jestem dobrym człowiekiem, który ma dobre serce i to, w jaki sposób się ubieram, nikogo nie krzywdzi. Ja się ubieram tak, żebym to ja dobrze się czuł, a nie żeby dobrze czuli się ci, którzy na mnie patrzą. Ja nie będę robił niczego wbrew sobie, żebym komuś się podobał, żeby komuś chciało się na mnie patrzeć. Jeśli komuś się nie podoba ten widok, zawsze może spojrzeć w drugą stronę. A ja nie będę robił niczego wbrew sobie, żeby komuś się przypodobać. Nie będę robił niczego wbrew sobie, żeby ktoś mnie polubił, chciał spędzać ze mną czas. Nie będę udawał kogoś, kim nie jestem, żeby ktoś mnie pokochał, obdarzył uczuciem, zaufaniem. Bo najważniejsze to jest być po prostu sobą. Żyć w zgodzie ze sobą, robić to, na co mamy ochotę, jeśli oczywiście nikogo przy tym nie krzywdzimy. I to jest najważniejsze. Ja zawsze wierzyłem w to i cały czas wierzę i będę wierzył, że szczerość, prawda, autentyczność zawsze się obronią. Nawet jeśli dzisiaj nie są w modzie i się nie opłacają, to to są wartości moralne, których nie kupimy. I one zawsze się obronią. A gra aktorska, kreacja to jest dobra w filmach, a nie w życiu. Ja rozumiem, że dzisiaj żyjemy w świecie iluzji, ubierania masek. Tylko po co to? Jeśli tylko w ten sposób ktoś ma chcieć spędzać z nami czas, polubić nas, pokochać, to to jest bez sensu. Ja tam podziękuję, wysiądę z tego pociągu. Jeśli ktoś ma chcieć spędzać ze mną czas, polubić mnie właśnie, obdarzyć uczuciem, pokochać, No to mam mnie zaakceptować takiego, jakim jestem. Ze wszystkimi moimi zaletami, wadami, siłą, słabościami, lękami, ze wszystkim. Po prostu takiego, jaki jestem. Ja nie będę nikogo udawał, żeby komuś się przypodobać. Tak jak powiedziałem, nie będę robił niczego wbrew sobie. I to jest najważniejsze. Bo prawda, autentyczność, szczerość, bycie sobą pozwala nam właśnie na życie w zgodzie ze sobą. I potem relacje, które budujemy, są rzeczywiście prawdziwe, bo my jesteśmy prawdziwi. I to jest najważniejsze. Życzę wszystkim dobrego dnia. Trzymajcie się. Pa.